Jak smakuje najwyżej oceniany kebab w Kraśniku? Dzisiaj udam się do lokalu B D Star Kebab, aby to sprawdzić.
Jesteśmy z naszym najwyżej ocenianym kebabem w Kraśniku. Zapłaciłem za niego piętnaście złotych. Zamówiłem małą pitę, mieszane mięso, mieszany sos, więc przechodzimy do testu. Dobra, lecimy. Dobry sos. Nie, ale sos bardzo przyjemny, taki słodki. Pasuje tutaj elegancko. Placek przyjemny, miękki. Spoko naprawdę. Mięso kula mocy, ale spoko poziom tej kuli mocy. Nie przeszkadza mi to jakoś bardzo, szczerze mówiąc. Warzywa w porządku. Jest sałata lodowa. Ale powiem wam, że pokażę. Wygląda to spoczko i smakuje też spoko. Jestem zadowolony. Na pewno z ceny. piętnaście złotych cena zdecydowanie adekwatna do jakości. Ale no, sos akurat naprawdę spoko i robi dużą robotę tutaj. Ale powiem wam, że ta kula, jak się kręciła, wcale nie wyglądała, że będzie taka spoko, a naprawdę nie przeszkadza mi tutaj. Uważam, że w porządku, nie? Cena adekwatna do jakości, więc dobra opcja, nie? Ale powiem wam, że ten placek jest naprawdę przyjemny i dobrze się to wszystko komponuje. Więc naprawdę za piętnaście złotych polecam sobie kupić takiego kebaba. Jest to spoko kebab, opcja dla mieszkańców Kraśnika.